Cześć kochani, lecimy dzisiaj na przegląd do sklepu Pepco. Tutaj pojawiło się dużo nowości, dużo bardzo fajnych dekoracji, kwiatów, świeczek i tego typu, talerze, także będzie tego sporo. Będą też ubrania, bielizna damskie i męskie, także zapraszam, lecimy. Zaczynam od tego talerza za 15 zł, czy to takiej bardziej podstawki, bardzo efektowny, w formie właśnie takiego liścia i bardzo ładnie naprawdę się prezentuje, taki zielony. Natomiast powyżej dostępne są osłonki do doniczki za 20 zł. One są z takiej imitacji jakby kamienia wykonane. Jeżeli jesteście tutaj nowi, to oczywiście zostawcie łapkę w górę pod filmem oraz subskrypcję, żeby dostawać powiadomienia o wszystkich nowych przeglądach. Te śliczne lustrzane tacki kosztują 10 zł, a tutaj są, zobaczcie, takie zawieszki, takie dekoracje ścienne z takimi dwoma lustrami, które aktualnie przecenione są na 15 zł. Bardzo fajne kosze w cenie 30 zł. Zobaczcie, w takim złotym kolorze. Wcześniej były też mniejsze, ale teraz są takie nawet dosyć spore. Tutaj są lampki stołowe za 30 zł w metalowym takim kloszu z podwójną ścianką. Natomiast powyżej, tu są świeczki, zobaczcie, one są chyba o zapachu jakiegoś granata. Dostępne są w cenie 20 zł. To teraz lecimy, odwrócimy się na chwilkę na drugą stronę, czy tutaj mam co pokazać. Przejdziemy może na chwilkę na suszone kwiaty, bo tutaj też są bardzo fajne tulipanki, zaraz Wam pokażę. Przejdźcie tutaj ze mną, bo tutaj się musiałam trochę poprzeciskać. Zobaczcie, tutaj są takie bukiety takich jakby róż, nie, to nie są róże, to jest jakieś takie mieszane, ja się na kwiatach nie znam ogólnie. Kosztują 35 zł. Tutaj natomiast w doniczce, zobaczcie, jeszcze z takimi poprzyklejanymi kamyczkami, żeby to, wiecie, dodało efektu, jak 30 zł kosztują te kwiaty. Natomiast na samej górze dostępne są tulipany. Są prześliczne, bardzo ładnie ogólnie ze sobą ułożone, dostępne w cenie 15 zł w trzech wariantach kolorystycznych. Kolejną ciekawą rzeczą w Pepco to są te lampki ze złotą podstawką i takim brokatowym kloszem. Są złote bądź na przykład srebrne, przecenione na tylko 20 zł, także mega tanio, bo za taką lampkę dwie dyszki to jest hitowa cena.
Tutaj na przykład takie stoliki za 60 zł. Co ciekawe, pojawiły się też takie bambusowe lampy. No są takie dosyć designerskie, bo one mają tylko przód, ale znowu nie ma z tyłu tego, wiecie, pleców, także jakby są takie w połowie. Cena takiej lampy to 35 zł. Tutaj natomiast dostępne są ramki na zdjęcia, takie zobaczcie, bardzo duże. Taka ramka jest dostępna w cenie 12 zł, czy to na jakiś obraz, czy to na jakieś właśnie zdjęcie. Ogólnie w Pepco wybór ramek jest naprawdę bardzo duży. Tutaj na przykład takie mniejsze ramki, które kupicie za dwie dyszki. A tutaj zobaczcie, te są bardzo ładne, bo one mają taki designerski wzór w ogóle dookoła. Nie są takie klasyczne 10 zł, nie są takie klasyczne, wiecie, jednokolorowe, tylko właśnie takie różne wzory. Kolejną nowością są jeszcze te sztuczne kwiatki, zobaczcie, w tej doniczce, ale takiej twarzy za 20 zł. No i to chyba z kwiatów tyle, pójdziemy zaraz dalej. Czy tutaj coś na świeczkach jest nowego? Nic nie widzę nowego. Na koce się na chwilę poduszki odwrócimy. Tutaj jest z napisem jakaś love chyba, tak, tak. Zobaczcie, tutaj taka trochę w stylu boho. Ona jest taki, tak, napis love to jest, nie widziałam na początku dokładnie, kosztuje 40 zł. Tutaj też taki boho styl, z takimi jakby ona w ogóle jakby taką tęczą, czy jakiś taki mostek ma właśnie nadrukowany, tylko naszyty, tylko na tym po prostu nie ma ceny na tej poduszce. I tutaj jeszcze jedna, też oczywiście taka boho za 25 zł. Tu ma jakiegoś takiego liścia, czy jakieś trawy, po bokach jeszcze na narożnikach takie frędzelki. No i prześliczna jest ta w kwiaty. Ona ma do tego taką brązową, zobaczcie, lamówkę, obwódkę taką dookoła. Ona jest dostępna w cenie 22 zł. Tutaj żadnych kocy nowych nie widzę, także chyba tu nie będziemy się już na dłużej zatrzymywać. Polecimy po prostu dalej. Nie, to z kocy w sumie to, ale to już Wam pokazywałam. 35 zł. Z poliestru one są wykonane.
Ale dobra, tu z przodu widzę nowe kocyki na przykład. Zobaczcie, też mi się kojarzą z takim boho stylem. 130 na 160. One kosztują 50 zł i to są takie właśnie kocyki, a na dole są jeszcze dywany. Zobaczcie, też takie wszystko w ogóle teraz modne w tym stylu boho, wcześniej styl skandynawski, styl boho, ale moim zdaniem to też tak trochę ze sobą połączone jest. Dywan ma wymiar 80 na 120 i kosztuje 60 zł. Ok, natomiast tak, powyżej dużo rzeczy. Na przykład takie, zobaczcie, organizery właśnie na biżuterię. Bardzo ładna zieleń, czy to taki bardziej miętowy bym nawet powiedziała. I tutaj zobaczcie, one są w cenie, o, cena mi spadła. Dobra, już podnoszę, już Wam pokazuję. 20 zł. Ona była oderwana, także żeby nie było, że to moja wina. Ok, dobra, dalej. Zobaczcie takie ciekawe słoiki. One mają to, co jest ciekawe, że one stoją tak jakby na boku, nie? One nie stoją na podstawce na spodzie, za dyszkę, to są dosyć pojemne i to są takie fajne właśnie do nabierania. Możecie tam jakieś sypkie pokarmy sobie wsypać i to mają do tego jeszcze taką szpatułkę. Tutaj natomiast są jeszcze pojemniczki za 17 zł, większe i mniejsze. Natomiast te mniejsze, zaraz Wam sprawdzimy, w jakiej one są cenie. 15 zł. Natomiast na samej górze, tu zobaczcie, takie do krojenia, za dyszkę. Tutaj też zobaczcie, taka siekaczka jakby, nie? Do ciasta właśnie, jak tam, wiecie, robicie jakieś pierożki czy coś tam, to Wam się na pewno przyda, 10 zł. Sobie możecie przekroić na połówkę czy coś tam. Tutaj są te szczypce czy klamerki, nie wiem, zwał jak zwał, 12 zł. Tutaj na przykład są takie trzepaczki do ciasta ciekawe, zobaczcie, za dyszkę. No i sitko, takie do odcedzania. No i tutaj zobaczcie, też są nowe ręczniki do kuchni dostępne. Tutaj ręczniczki, zaraz obczajmy, w jakiej są cenie. Ogólnie zestaw ten ręczników kosztuje 12 zł i tutaj zobaczcie, na przykład poniżej dostępne są metalowe miski, te są akurat dość spore i cena takiej miski to 15 zł. Na dole są jeszcze mniejsze, zaraz Wam pokażę. Tu są, zobaczcie, właśnie mniejsze i tutaj tą mniejszą dostaniecie, kupicie za dyszkę.
Ok, lecimy teraz na chwilę na dział z łazienkami, pojemnikami, takimi fajnymi drewnianymi rzeczami do kuchni. Tutaj zobaczcie, są te półeczki gdzieś tam, które możecie sobie w narożniku umieścić. Za 30 zł właśnie dokładnie te same były dostępne w Action. Natomiast tutaj zobaczcie takie home spa za 6 zł, różne ciekawe rzeczy. Te wieszaczki są fajne, bo są w formie takiego X za 5 zł. One są dostępne teraz w Biedronce, ale w dużo wyższej cenie. Tutaj na przykład te kurtyny do prysznica za 35 zł. No i też nowe dywaniki, takie brąz. Jeżeli macie mieszkanie urządzone w stylu boho, to takie właśnie dywaniki idealnie będą do niego pasowały. Bo coś mi tu spadło. I one kosztują 25 zł. Dobra, na chwilę na drugą stronę, bo tutaj też jest właściwie kilka fajnych, takich dosyć ciekawych rzeczy. Na przykład tutaj takie pojemniki do lodu za 15 zł. One są plastikowe. Albo tutaj takie zestawy plastikowych sztućców za piątkę. Tutaj na przykład dostępny jest taki do krojenia różnych cebul i tak dalej za 20 zł.
A tutaj poniżej zestawy takich desek, zobaczcie, drewnianych do krojenia. Mniejsza, średnia, największa, bardzo przydatny gadżet. One są dostępne w cenie 30 zł.
Ok, teraz na chwilę polecimy na ubrania, bo tutaj na przykład zobaczcie, pojawiły się takie niebieskie bluzy za 60 zł. Z Cardio Bunny, bardzo fajny materiał i naprawdę są całkiem spoko. Tutaj to już Wam pokazywałam w poprzednim przeglądzie, ale one są nowością, jest dużo nowych osób, więc pokażę Wam jeszcze raz. Takie swetry czarne, zobaczcie, z jakby taką koszulą na dole za 35 zł w rozmiarach do XXL. Ok, tu nie będę pokazywać Wam wszystkiego, bo część to wiecie, stara kolekcja, nie ma sensu Was zanudzać, pewnie już widziałyście. Będę pokazywała to, co jest generalnie nowego. Te sweterki mi się ogólnie bardzo podobają, są takie przyjazne w dotyku, bardzo taki ciekawy materiał, czy ogólnie bardzo fajnie też wykonane. I tutaj są jeszcze takie koszule, zobaczcie, czarne, bawełniane w takie serduszka. One kosztują 25 zł w rozmiarach do XXL, 3XL, nawet 3XL, tak. Tutaj dostępne są takie mini małe torebki, które kupicie za 35 zł. Bądź na przykład te pikowane za 5 dyszek, a tutaj na dole widzę jeszcze jakiś plecaczek. Ogólnie plecaki też całkiem fajna sprawa, ja ogólnie bardzo właśnie lubię.
Kupicie go za 40 zł. Ok, tutaj jeszcze takie piżamki, ale to już chyba w zasadzie były, albo nie były, nie wiem, 35 zł. Ja ich nie pamiętam już przynajmniej. Patrzcie, jakie w ogóle fajne torby. To jest na dziale duża dziewczynka, ale myślę, że one ogólnie będą pasowały każdemu. Kosztują 40 zł. Bardzo fajne. No i tak lecąc dalej, to tutaj jeszcze trochę nowej bielizny. Takie doły za dyszkę. Bądź tutaj jeszcze takie na przykład brązowe z koronką, prześwitujące trochę. Ono kosztuje 20 zł. A tutaj, dobra, też pokazywałam. Co tutaj jeszcze nowego? Aha, zobaczcie, tutaj takie doły za dyszkę, a jeszcze obok takie białe i ich nie było wcześniej. One mają, zobaczcie, boki takie koronkowe, siateczkowe, takie prześwitujące. Kosztują 10 zł. Do tego sobie tutaj górę na przykład możecie dobrać. Góra za dwie dyszki. Fajne też, zobaczcie, tak jak przed chwilą Wam pokazywałam, te czarne, to dostępne są właśnie bardzo podobne zielone bluzy, swetry z taką koszulą na dole wystającą za 35 zł. Tutaj na przykład są jeszcze takie też koszule zielone za... No i była też ostatnio na przeglądzie taka czarna właśnie z tymi perełkami na rękawach, ale też jest dostępna właśnie zielona i ona kosztuje 30 zł. Zobaczcie, jakie fajne też bluzy, jeżeli uprawiacie jakiś sport, to właśnie te z kardiobany są tutaj bardzo fajne. One są takie przepuszczające powietrze, oddychające, to też jest bardzo właśnie ważne. Dostępne są w cenie 40 zł. Do tego na przykład są jeszcze takie spodnie za 40 zł. Natomiast jeżeli wolicie coś bardziej takiego, wiecie, żywszego, te kolory nie czarne, tutaj na przykład zielone takie leginsy sportowe kupicie za 40 zł i do tego też bluzeczki można sobie właśnie dobrać. Tutaj są akurat takie bluzeczki na ramionczkach. Te bluzeczki kupicie za 30 zł.
Ok, tutaj jeszcze takie damskie spodnie, szare i generalnie zaraz Wam pokażę, bo też są czarne. Te szare kupicie za 30 zł i zaraz tu Wam pokażę, bo jest w ogóle też inne kolory. Tu klasyczna taka bluzeczka, na przykład czarna, ale to jest taka, wiecie, prostota, po prostu prostoty za 17 zł. Dobra, sobie odłożymy tutaj, co Wam tu jeszcze pokazać. Nie wiem, czy to Wam pokazywałam, czy nie. Ona kosztuje 3 dyszki, też jest bardzo ładna. No i tutaj są właśnie te czarne dresowe spodnie. I te spodnie kupicie za 30 zł. Z mojej strony to już wszystko, już pomału będę uciekać do końca. Na końcu są jeszcze szare, także oczywiście zostawcie łapkę w górę i subskrypcję pod filmem. Będzie mi bardzo miło. Dajcie znać, co Wam się najbardziej spodobało. Do zobaczenia. Hej!